Siemano, gramy w Silent Hilla. Gramy w Silent Hilla trójkę. O hell na. Ja pierdolę, drugi idzie, co to kurwa ma być? Zostaw mnie! O kurwa, dałem radę.
He was running from a cop car, jumping
What a nightmare.
Tak?
Tak, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Na Żoliborz była pizza zamawiana godzinę temu i ja się pytam, grzecznie na razie się pytam, gdzie są kurwa trzy sosy czosnkowe?
Okay, I will. I love you too.
Heather, I need to speak with you. My name is Douglas Carter. I'm a detective. Hold on. There's someone that wants to meet you. Just let me have an hour. No, half an hour of your time.
My daddy always told me not to talk to strangers.
This is very important. It's about your birth.
I'm not interested.
O. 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 Yes! Koniec gry! Yeah! O kurwa, jednak nie. Iiii, co to jest? Obrzydliwe. O! Unlocked. O! Ja pierdolę! Zostaw chuju! Zostaw mnie! Zostaw mnie, kurwa! Zostaw mnie! Skurwysynie, zostaw mnie! Biegnij, biegnij, Heather! Biegnij, kurwa! Jakby zależało od tego twoje życie, bo zależy, kurwa! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Czekaj. USA. No ja już tu byłem, no! Co to ma być? Sąsiad, kurwa, jak się do ciebie przejdę. U. Sąsiedzie, przestań wiercić. O! Bito! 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 Kurwa, bito! O, bito! Bito! Strzelaj, kurwa, strzelaj! Daj go! Uff, S. Aha, zły pies. Wow, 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 ja cię widziałem, kurwa, ja cię znam. Spierdalaj. Dobra. Kurwa! Odejdź! Odwróć się, kurwa, Heather. Nie, nie w ścianę, nie strzelaj w ścianę. O, chyba dostał. Ja pierdolę. No to niezły, kurwa, ammo. No smoking.
O chuj, to jest niefajny dźwięk. To jest bardzo niefajny dźwięk. Helen. Helen's Bakery. Yes! It's bread. Okej, chlebek. Uuu, tonksy. Ty, kurwa, już wiem. Uuu. O, o. Jej! Wow, kurwa, co jest? Czemu jest ich dwóch? Ej, co jest? Co jest, kurwa? Uuu, ła baba w sukni.
Hey, wait.
Don't you know? Your power is needed.
Claudia, right? Did you do all this?
It was the hand of God.
Wracamy do symulatora otwierania drzwi, jak zawsze.
Is this a dream? Not even a kid could believe in this. But when am I going to wake up?
Helna. Helna, kurwa, helna! Nie, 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 nie. Wow, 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 zostaw. Esa. Kurwa! Nie! O, fuck! Fuck, fuck, fuck. Co robić, co robić, co robić? Kurwa, kurwa, co robić? Tu, może tu, tak! Aha, tak wygląda mój status. Status fale ostrego kwasa. Ha, to są kurwa drzwi. Jak coś, to to są kurwa drzwi. To wygląda jak obsrana ściana. O, to chyba też są drzwi. Dobrze obsrane. Ja pierdolę. Damn. Serio? Serio? Szukałem godzinę. Wieszaka. Progres. I... Cholera, czy tu zawsze musi być kurwa coś? To zawsze musi tak wyglądać. Czemu nie może być fajnie, kurwa? Czemu nie może być fajnie? This is America. O, strzelaj. Kurwa, strzelaj. Wow, o kurwa, żeś mi wyjebał, chłopie. O, chłopie, jak żeś mi wyjebał, nie? Kurcze lebele. Kurza stópka. O.
Świnia. Ja pierdolę locha. A nie, to pies. Uuu. Nowa weapon. W końcu. Damn, Heather widzę, że się nie pierdoli, wali tłoka na melinie. To ty dawaj. Wal tłoka. Jest wiadro, jest wentylacja, co ci więcej potrzeba?
Maile, kiedy to by mi dał. Daj nam pożyć jeszcze raz. Wszystkich goni ciągle czas. Nigdy nie zapomnij, jak inni ci pomogli wstać. To dla wszystkich żołnierzy, co zmarli, goniąc za marzeniem i odeszli za wcześnie. Nie będę krzywdził mi bliskich za skarby i nigdzie nie wezmę, nie będę żył wiecznie. 200 na godzinę i na mieście mam rodzinę.